Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Z góry przepraszam za mój głos, ale bierze mnie przeziębienie. A najgorsze jest to, że bardzo rzadko choruję, ale jak już choruję, to zazwyczaj rozkłada mnie tak, że nie mogę nic zrobić i czuję się tragicznie. Nie wiem, czy widzicie, ale bardzo mokro jest. On ma napęd, także mu dużo łatwiej skręcać. Ja mam czasem problem właśnie, żeby skręcić. Dzisiaj jest 28, czyli chyba środa. Nie wiem. Mniejsza z tym. W każdym razie plan był taki, że pojedziemy w jęczmień. W jęczmień z czym to było? Z jakimś łubinem, coś takiego. Czy to chyba nawet nie był łubin. W każdym bądź razie jakiś groszek. Jakiś groch może nawet. Ale się nie udało, niestety wszystko się ciągło. Wszystko się ciągło pod headerem. I przyjechaliśmy na pszenicę, no ale tu obiad jedliśmy przed chwilą, także patrzyłem to tamto, to podejrzewam, że jest bardzo, bardzo, bardzo mokre, bo normalnie w palcach się rozwalało, ale no suszenie, mają suszarnię, wczoraj całą noc suszyli. Także no niestety tak to tu wygląda. I dzisiaj jest ostatni dzień, teoretycznie bez deszczu i na jutro zapowiadają już kolejne deszcze. Kolejne deszcze i co, no trzeba kosić, ile się da, co się da, bo już lepiej nie będzie. Mają dwie suszarnie, także w sensie w sumie mają dwa gospodarstwa i na tym gospodarstwie, którym zostawiamy kombajn, mają dwie suszarnie, także dość to sprawnie im to idzie, no wiadomo, koszta dużo większe, ale chociaż parametry są i no i w ogóle da się to skosić, nie? Tak jak widzicie, no ciężko jest ujechać, gdzie tu jest dość normalne i nawet tutaj z górki jest, także powinno to dać radę jechać normalnie, wody tu nie powinno być. Dobra, jedziemy się rozczepiać i przystępujemy do walki. Widzowie, jest tak mokre, że nie chce się wysypywać. Tutaj pokazuje 26, ale tak naprawdę niedawno było 28. Leci to tak, jakby chciało, a nie mogło. No, a ostrość, kurczę. No nie chcę złapać. Generalnie trochę syfu, ale to zawsze tak jest, jak się zaczyna. Pierwszy zbiornik taki dobry musi ukosić, żeby tam Cemos sobie to wszystko opanował. Ale generalnie no nie wysypuje się to. Leci to tak, jakby chciało, a nie mogło. Już chwilę stoję. No i chłopaki z przyczep będą stać na końcu, bo nie dadzą rady ujechać dookoła pola. Także będziemy się sypać. O, nie wiem, czy widać. No, widzicie? Jakby no lejek się taki robi normalnie, powinno to schodzić całe w dół. A tu się robi taki lejek. No nic, trzeba to zmęczyć, trzeba to zrobić możliwie jak najszybciej i kończyć tą nierówną walkę. Spójrzcie, widzowie, jaki ma brudny ciągnik i właśnie przyczepa cała brudna. No i niestety najgorsze w tym wszystkim zawsze to jest właśnie na koniec to mycie, bo to wszystko pozasycha, powysycha i później nie idzie tego domyć.
Taką małą radę dla was, ja sobie zawsze ustawiam tak lusterko, jak jest taki podmokły teren, to sobie ustawiam tak, żeby widzieć kawałek gąsienicy i tylne koło, bo wtedy chociaż wiadomo, czy się już zapadamy, czy jeszcze możemy jechać. Bo generalnie, no, jak jedzie się kołówką, w sensie kombajnem z kołami, no to od razu jest czuć, bo po prostu kombajn się zapadnie momentalnie. A tutaj przez to, że gąsienice są na wahaczu, to po prostu no, gąsienica kopiuje jakby ten teren i no nie idzie tego wyczuć, czy już jesteś zakopany, czy jeszcze nie. No, także troszeczkę zawsze to tam pomoże. Nie wiem, o, tam widać ślady, no jest bardzo miękko jak na torfach. No. Myślę, że nie muszę wszystkim tłumaczyć i bardzo długo się sypie, nie? Bo jest bardzo mokre, bardzo mokre i bardzo długo to się sypie. Można otworzyć takie w zbiorniku nad żmijkami są takie blachy, które właśnie regulują jakby przepływ tego materiału, ale wolę tego nie robić z racji tego, że jest bardzo mokre i raz, że albo mi zerwie pasek, albo spali mi pasek, a wolałbym już bezawaryjnie dojechać do samego końca te żniwa tutaj, także wolę to posypać troszeczkę dłużej, ale mieć spokojną głowę niż wysypać szybciej, a mamy przyczepy tutaj na polu, także nie ma to tragedii, jakbyśmy tam musieli stać cały czas. Co prawda czasem sypie się tam właśnie na postoju, ale to tylko dlatego właśnie, żeby możliwie jak najmniej ograniczyć, żeby nie wjeżdżali chłopaki na pole. To o czym mówię z tym lusterkiem właśnie, no to teraz widać, widzicie, to nie ja kręcę, to GPS kręci, próbuję się utrzymać w linii prostej w swojej ścieżce, ale minęliśmy tą kałużę. Szkoda niestety, że nie nagrałem, jak tutaj właśnie habą przelatywał, byłem za daleko po prostu, bo ładnie walczył, ale udało się, przejechał, także dobrze. Nic, skończyć to i jechać na kukurydzę. Ja jestem ponoć jednym z niewielu kombajnistów, operatorów, który ma więcej wykoszonej kukurydzy niż zboża, aczkolwiek w tym roku to się zmieni na pewno, bo właśnie zacząłem, znaczy no zacząłem, no bardzo dużo zboża wykosiłem w tym roku, a zacząłem swoją przygodę z kombajnowaniem właśnie od sezonu kukurydzianego, także na pierwszy sezon zrobiłem 1250 hektarów, 1250 hektarów kukurydzy. Było to na Bułgarii, także w tym roku powinno się to... Aż jestem sam ciekaw, będę musiał to sprawdzić, aż sobie sprawdzę później w aplikacji. W tym roku powinno się to wyrównać i już powinienem mieć więcej zboża jak kukurydzy, ale zobaczymy, jak pójdą żniwa kukurydziane w tym roku. Zrobię tutaj pole ryżowe zamiast tej pszenicy. Spójrzcie, nie wiem, czy widać, tam normalnie woda stoi. Woda stoi, ale Lexion daje radę, jak na razie daje radę.
Na torfy generalnie nie ma mocnych, także po prostu jak będzie troszeczkę więcej wody czy coś, to siądziemy i nie będzie gadania, ale jak na razie udaje się. Udaje się kołówką na pewno, kołówką to na 100% uwierzcie mi, żeby tutaj nie poszedł i stałby przy pierwszej lepszej takiej kałuży, ale gąsienice naprawdę robią robotę. Tak to wygląda w zbiorniku. Mamy taką dobrą setkę, tu dosłownie no, na dwa palce może. Zielonego trochę jest. Fajnie na przyczepie to widać, jak to się w ogóle, nie wiem, spójrzcie tutaj, o, się w ogóle nie osypuje. Na przyczepie fajnie widać, że w ogóle taki robi się stożek. Nie osypuje się, to jest to bardzo, bardzo, bardzo mokre. Nie wiem ile jeszcze, ponoć 300 hektarów mamy. Ponoć 300 hektarów, ale to nie wiem, czy wierzyć w to, no tak mówią chłopaki tutaj z gospodarstwa. Oby się nie mylili i obyśmy to opanowali dzisiaj, bo jutro ma być jakiś, znaczy no dzisiaj nie opanujemy, ale żebyśmy opanowali to dzisiaj i jutro i byłoby super. Patrzcie, co tam się dzieje. Normalnie robi się taka ściana i nie chce się to osypywać. Ciekawie, ciekawie. Dobrze, że się jeszcze to idzie jakoś wysypać, bo jakby taki zbiornik nakosił i nie szło wysypać, to uwierzcie mi, że to dopiero problem. Przyczepa siada powoli. A spójrzcie, co się robi na przyczepie, to w ogóle nie chce się osypywać. Najgorsze jest to, jak takie koła zaczynają się sunąć, a nie kręcić. Ale da radę, nowe opony ma. Nowe opony ma w ósemce. Także idzie jak zły. Da radę zawrócić? Musi. Lekko mu poszło nawet. Właśnie zawsze przy nawróceniu zawsze jest problem, także czasem lepiej jest wziąć sobie szerszy łuk niż kręcić od razu, bo opony z tyłu bardzo duży opór stawiają. To jest kolejna zmiana pola na dzisiaj. Dojeżdżamy chyba tutaj do tych STS-ów. Kurczę, najgorsze to właśnie co może być, to na sam koniec. Na sam koniec dojechać właśnie tu, gdzie już chłopaki mają pokoszone. We dwóch jak kosimy, wiecie, to zawsze wiadomo, nie? Jak on pojechał sobie od lewej, bo zawsze się tam odcinamy na sam koniec, jak są jakieś takie mniejsze kawałki, no to on jedzie na prawo, ja jadę sobie na lewo i tam się na środku spotykamy, no i wiadomo, każdy pilnuje swojego kątu i wiadomo, o, spójrzcie jak mokro. I wiadomo, kurczę, że mamy wszystko pozbierane, a tutaj jak będziemy we czterech, to będzie, wiecie, to będzie dużo takiego szukania, nie? Bo każdy będzie sprawdzał każdy róg. No ale dobra, jakoś to musimy opanować. Co prawda wydaje mi się, że jest tu jęczmień, nie jestem pewien. I widzę, że chłopaki koszą wysoko, także fajnie. Nie będzie to się tam stawać na tej kosie i będzie to, myślę, że szło. O i widzicie, już jest problem, już oni są tam, tu jest jakieś zboże. No nic, jedziemy za John Deere'em i niech tak zostanie, będziemy się go trzymać, on ma GPS-a, także fajnie, niech on nam prostuje, a my będziemy sobie latać po prostej tylko za nim. Dobra, kończę, bo muszę się Przygotować do startu, bo chyba wydaje mi się, że to jest to jednak jęczmień. Jęczmień czy nie jęczmień? Nie jęczmień, pszenica. Co? Pszenica, no. Dobra. Czyli załączamy młocarnię. Młocarnia załączona. Wrzucam sobie jedyneczkę. Coś mu tam rzuca. Dobra, walczymy. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko ładnie szło. I to, co mówiłem, widzowie, zaczyna się właśnie taka jazda troszeczkę we mgle. Tam jest kombajn, tu z naprzeciwka jedzie tu jedzie kombajn, tu jedzie ciągnik, tu jedzie ten. I zaraz się pewnie okaże, że jeszcze gdzieś tam z prawej, lewej, z prawej bądź lewej jakiś kawałek został. No ale no niestety, no tak to jest. Tak to jest, podejrzewam, że to są po prostu ostatnie pola. Ostatnie pola, które po prostu trzeba możliwie jak najszybciej skończyć. Nie wiem, czy to widać. Jak jest mokro. On co prawda jedzie, nie topi się, no ale mokro bardzo, bardzo. Kurczę, coraz bardziej mnie rozbiera ta choroba. Niedobrze, niedobrze. Ale mam nadzieję, że już jesteśmy bliżej końcowi. Dzisiaj co prawda powiedzieli 300 hektarów. 300 hektarów, no oby tak było, oby tak było. Jeszcze jutro i ewentualnie taki pojutrze, żebyśmy, no nawet jak ten też, o widzicie? Widzicie, tamten wyjechał, tamten wyjechał. No i teraz kurczę nie wiadomo właśnie, czy wydaje mi się, że ja jadę dobrze, no oni tutaj sobie gadają na radiu, także mu pewnie przekazał, że jadę za nim. I tamten po prostu pojechał gdzie indziej, no widzicie, o tam jest jeszcze jakieś kolejne pole. No dobra, walczymy dalej. Widzowie, chyba wykrakałem. Widzicie, rozdzieliło mi pasek. Generalnie go spaliło, bo co prawda przypaliłem go już na Czechach. Jak mi zalało zbiornik wodą i nie dało się go tam już wtedy wysypać. Także wtedy już go przypaliłem na pewno. A tutaj to, co mówiłem właśnie, że bardzo mokre. Bardzo mokre. Chowamy narzędzia. Bardzo mokre i takie włączanie, wyłączanie. A to, co najgorsze właśnie, jak się nie można do końca wysypać, to moment, znaczy no nie moment, ale wykończa po prostu to paski. O, posłuchajcie, jak ósemka jeszcze stara odjeżdża. No daj mu. Mam latarkę na głowie, także myśli, że teraz coś chce od niego. Dobra, bo będziemy tak się patrzeć na siebie. Właśnie takie włączanie i wyłączanie to najgorsze, to co może być właśnie dla paska od wysypu. To jest tutaj, o tu. Nie jest to dużo roboty, ale akurat chłopaki skończyli, także ja też kończę, bo to jest bez sensu. Bo teraz mi coś tu spadnie, będę chodził, szukał pół godziny.
A no mówię, jutro rano pół godzinki i myślę, że to będzie opanowane. A tak się będę po prostu męczył. Ale super, super to to, że się udało zamknąć zbiornik, bo zazwyczaj to tak się udaje, że... Znaczy tak zazwyczaj jest tak, że ten pasek strzela wtedy, kiedy mamy pełny zbiornik. Ale tu mi się akurat udało tak, że miałem tyle w zbiorniku, że można było to zamknąć. No i oczywiście zaczął padać deszcz, co prawda teraz już przestał, dlatego żeśmy skończyli. Dlatego no, mam na szczęście pasek taki, wziąłem sobie już na zapas, bo wiedziałem, że mi się na pewno przyda. Ja lubię brać dużo rzeczy na zapas. Także mam tam parę pasków, parę pierdółek, także nic, składam się i na dzisiaj fajrant. To tradycyjnie 24. Klikaj się, maleńki. Zrobiliśmy 22,72. Dzisiaj nie szło, dzisiaj nie szło w ogóle. Jeszcze tam coś mi sycze, zapchała mi się gardziel trochę, także też trochę z tym walczyłem. 22,70. No i ta pszenica, kurczę, 28% pokazywała. 27 utrzymywało się cały czas, także no nie ukosimy. 85 ton tylko, niedużo. Normalnie, normalnie, czemu tak mało? Ej? A, bo powierzchnia tak wyszła. 4 tony niecałe. Normalnie takie to 3 godzinki niecałe i mamy to ukoszone, nie? 85 ton. 20 litrów na hektar, widzicie, no. Normalnie przy rzepaku było 15, wiadomo, troszeczkę mniejsze tam obciążenie jest, ale tutaj non stop, non stop ta słoma mokra, także ma co kombajn, ma co robić. 20 litrów. 20 litrów na hektar. Dobra, 1314 godzin. Dobra, uciekam, bo jestem, no, mam gorączkę chyba, także lecę do łóżka. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.